Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób włączyć opcję programisty w telefonie Motorola. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do opcji informacje o telefonie. Teraz zjeżdżamy w dół do opcji identyfikatory urządzenia, a następnie numer kompilacji naciskamy wiele razy, tak aby pojawiły nam się informacje, a następnie pokazało się potwierdzenie hasłem. Teraz pokazało nam się, że jesteśmy programistą i możemy stąd wyjść do zakładki system i w tym miejscu pojawiły się opcje programisty, przepraszam, w tym miejscu. Tutaj możemy zmieniać przeróżniste opcje. Warto pamiętać, że one dotyczą samego w sobie Androida, a nie telefonu, więc jeżeli coś zmienimy, możemy zmienić niestety tak, że zepsujemy telefon i będziemy musieli resetować go, aby to naprawić. Jeżeli chcemy wyłączyć opcję programisty, naciskamy na samej górze i one wtedy stąd znikną. Ale jeżeli chcielibyśmy, żeby od nowa się pojawiły, naciskamy informację o telefonie i jeszcze raz identyfikatory urządzenia i jeszcze raz numer kompilacji naciskamy, potwierdzamy hasłem do telefonu, wychodzimy i o nie pomoc. Następnie system. I od nowa mamy opcję programisty. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.